WOŚP.
Duży sukces, wszyscy o tym wiemy, a jak to wyglądało z Twojej perspektywy, z perspektywy kanału peryskopowego Kręcioła TV? Możesz coś o wynikach powiedzieć?
Tak, ja ci powiem, w jakim charakterze byłem. Ja byłem jako taki wolny elektron, bo właściwie przyglądam się od bardzo długiego czasu temu, co robi orkiestra. Nie jestem w żaden sposób związany, pomagam. I w tym roku postanowiłem, że oddam siebie na cały dzień. Miałem w tym swój oczywiście taki prywatny cel, chciałem sobie podejrzeć, jak to wszystko tam działa, jak są ogarniane media społecznościowe, jak oni organizują, promują event, co tam się dzieje i dużo się nauczyłem, a jednocześnie uczestniczyłem w tym. Więc jeśli chodzi o efekty, zbiórkę i tak dalej, to są oczywiście do tego oficjalne komunikaty, więc do tego to możecie sobie sprawdzić, ile orkiestra zebrała. Natomiast to, co jest niesamowite, to ilość, mnogość kanałów, w których grała orkiestra i tego, że właściwie ten kanał dystrybucji informacji, jakim był internet, jeszcze może zasięgowo mniej wyprzedza telewizję, ale jeśli chodzi o ilość wpłat, to tu już zaczyna być dosyć ciekawa sprawa. Gdzieś tu miałem nawet rozpiskę. O, ukradłem tajny materiał z WOŚP-u, znaczy rozpiskę transmisji. I tu jest podsumowanie transmisji, która działa się w mediach. Czas TVP2 287 minut. Czas internet 230 minut. Czas TVP Rozrywka 280 minut. To jest, jeśli chodzi o ten internetowy czas transmisji na żywo przez YouTube'a, przez Peryskopa, to był dwa razy większy niż w zeszłym roku.
Przyjmując o tym, że dużo wpłat <clears throat> pochodzi też już z kanałów online'owych, z crowdfundingu, z hashtagów
Tak. Allegro,
Mastercard, tak.
tak, Mastercard, aplikacje, płatności w aplikacjach, wspieram to WOŚP, tam wirtualne serce. Tych rzeczy było bardzo, bardzo dużo, nie? Jestem ciekaw, czy fundacja będzie upubliczniała wyniki z puszek, fizyczne wpłaty, banknoty, pieniądze, a te wirtualne pieniądze. Zresztą nawet w tym roku też wolontariusze mieli czytniki kart zbliżeniowych, nie?
I też jest tak, że coraz więcej firm chyba jakby dostrzega ogromny potencjał marketingowy, który kryje się w tym zaangażowaniu i wspieraniu WOŚP-u.
To jest ciekawa rzecz, bo wydaje mi się, że to jest trochę pułapka. To nie jest tak, że pojawi się na WOŚP-ie i wow, jakby nie, twoje obroty wzrosną albo twój wizerunek się poprawi.
Mhm.
Bo tych firm, tego hałasu, który dzieje się wokół WOŚP-u jest bardzo dużo, więc nie ma właściwie jednej dobrej firmy, która to sobie ogarnia. O może Play. Play jest mocno widoczny i na Woodstocku, i na WOŚP-ie.
No i myślę, że też Allegro jest takim przykładem bardzo skutecznym.
I Allegro, tak.
Tak.
I właśnie do tego zmierzam, że to jak sobie firma własna wykorzysta swój udział. Znaczy, WOŚP nie daje prezentu. Nie daje w prezencie rozpoznawalności marki. To firma musi wykorzystać to, co daje WOŚP, swoimi własnymi narzędziami, mediami społecznościowymi. No Allegro zrobiło w tym roku to fenomenalnie. W tym roku te aukcje Allegro naprawdę zagrały mocno. Allegro miało też na miejscu i swoją telewizję, i swoje własne tam media internetowe. Mocno to podkręcało te aukcje i tutaj sobie wygrywa. To bardzo ciekawy w ogóle temat, jak sobie Allegro...
Tym bardziej, że Allegro ma też tą stronę do działań charytatywnych, która nie jest tylko dedykowana WOŚP-owi, ale no właśnie tutaj jest bardzo dobra ta synergia, tak?
Tak, dokładnie. Tak. Więc tutaj wracając do Twojego pytania, to nie jest tak, że firma dostaje cudowny prezent. Firma musi umieć wykorzystać to, jak swój udział w mediach społecznościowych, ustalić pewne zasady. Zwróć uwagę, że też te firmy, które wygrywają te aukcje złotych kart, serduszek, tam w tym roku nie było aż tak dużo firm, a nawet nazwy firm, które w zeszłych latach wygrywały aukcje, które tam miały po milion, ileś set tysięcy, one nie są znane, one nie dostają w prezencie właśnie jakiegoś takiego, nie wiem, wielkiego banera czy takiego blasku, którym świeci WOŚP. Nie? One muszą same sobie wykorzystać.
A gdybyśmy mieli uczynić z WOŚP-u takie marketingowe case study, to czego mógłby się marketer nauczyć już nie w kontekście samego WOŚP-u, tylko robienia marketingu tak, jak powinno się go robić dzisiaj, z wykorzystaniem właśnie tych wszystkich współczesnych, nowoczesnych i tradycyjnych kanałów.
Mhm. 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 Dwie rzeczy. Poważne traktowanie mediów, to jak WOŚP przygotowuje materiały, tam ta struktura organizacji, tam są różne takie podmioty, Kręcioła TV jest osobnym jakby takim bytem. To jak WOŚP dba o dziennikarzy, przygotowuje materiały, przygotowuje mnóstwo, mnóstwo rzeczy, że media i duże, i poważne, i te internetowe mogą sobie ściągnąć od nich te rzeczy, to jest bardzo, bardzo dobre. Komunikacja i przede wszystkim też ogromne zaangażowanie zespołu. Tam zespół, który ogarnia media społecznościowe, odpowiada na komentarze, reaguje, a przede wszystkim jest mocno zaangażowany w dobro całej idei. To jest coś, z czym bardzo rzadko się dzisiaj można spotkać, dlatego z wielką radością uczestniczyłem w tegorocznym finale i obserwowałem sobie, jak ludzie będąc w zespole są współodpowiedzialni za sukces.
Mhm.
Tam nie ma żadnej tam, nie wiem, psychologii albo robienia roboty na odwal. Tam wszyscy czują się odpowiedzialni za kontakt i każdy się angażuje w swoją pracę. Co ciekawe też tam wielu ludzi, którzy obsługiwali media społecznościowe, komentowali, byli na finale pierwszy raz.
W mojej takiej ekipie kręciołowej chyba było z 15-16 osób w naszym takim kąciku i tam chyba było z 5 albo 6 osób, które pierwszy raz były na finale. Moderowali komentarze, odpowiadali, reagowali. Świetna szkoła dla wszystkich, którzy chcą wejść w media społecznościowe. Obsługa czy praca przy takiej inicjatywie jaką jest WOŚP czy Przystanek Woodstock. Polecam każdemu.
Ja wczoraj Grzegorz Kiszluk udostępnił na Facebooku wywiad, który zrobił z Jurkiem Owsiakiem chyba 10 lat temu.
Mhm.
I to, co <laughs> zwróciło tam moją uwagę, to ja o tym nie wiedziałem, że pierwszy finał był obliczony tylko na zebranie pieniędzy na jeden sprzęt i miał być jednorazową inicjatywą, która w tamtych czasach, kiedy było tylko TVP1 i TVP2, kompletnie przerosła oczekiwania Owsiaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i sprawiła, że podjął wyzwanie, pół roku później założył fundację i no urosło coś rzeczywiście niesamowitego.
Okej. Okej. No, w tamtych czasach jakby to też były tylko media te duże. Teraz, za rok będzie 25. finał, czyli ćwierćwiecze Wielkiej Orkiestry.
Myślę, że za rok jeszcze Snapchat będzie takim medium, które może...
Wiesz co, powiem Ci, że nawet Snapchat był bardziej oblegany niż Peryskop. Ja akurat obsługiwałem Peryskopa nie wośpowego, tylko kręcioły, więc on miał trochę mniejszy zasięg i w którymś momencie tam odpuściłem sobie robienie Peryskopu i zacząłem bawić się w wideo 360 stopni. Dlatego też, że tam ze względów tam technicznych trochę tam uciekał mi zasięg i też jeśli chodzi o frekwencję, to być może to była moja wina, nikt nie chciał mnie oglądać, jak komentuję. <laughs> To też było to mniejsze zaangażowanie. Więc skoro miałem jakby dwie kamery na głowie, dwa projekty, to skupiłem się na wideo 360 stopni. Ale to też jest fajne, że orkiestra eksperymentuje z mediami. Snapchat funkcjonował już na przystanku Woodstock w zeszłym roku bardzo dobrze i tam też była, i wiem, że w tym roku bardzo wzrósł Snapchat i zaangażowanie na Snapchacie. To było bardzo fajne. Orkiestra nie boi się eksperymentować. Chyba ze znanych mi mediów społecznościowych chyba na orkiestrze oficjalnie nie było Vine'a, ale nie jestem pewien.
I pewnie jeszcze Pinteresta.
<laughs> No tak, no ale chociaż nie, ciekawe czy...
Ale założę się, że jakbyśmy wpisali hashtag WOŚP na Wajnie, to coś tam by pewnie się, coś by się pewnie pojawiło.
Tak. Mówię, teraz strzelam, polecam wam sprawdzić, czy mam rację, ale chyba WOŚP nie ma oficjalnego Vine'a. A może ma, ale to też ta umiejętność, mimo że to jest ogromna organizacja, to umiejętność testowania tych nowych narzędzi, odwaga w testowaniu i taka naturalność, no to im się przydaje.
No właśnie, ale <clears throat> pozostajmy trochę jeszcze przy Periscope'ie, bo jesteś jedną z nielicznych osób aktywnie wykorzystującą.
No to
Z tego, co ja obserwuję.
ja testuję wszystkie dostępne nowe narzędzia, nie? Więc jakby moją właściwością jest to, że żadnej nie osiągam sukcesu, natomiast wszystkie znam.
No, A zaobserwowałeś jakieś też, patrząc czy na to, co ty robisz, czy na innych już tam powiedzmy liderów, jak chociażby Jarosław Kuźniar, który dochodzi chyba już do prawie 1000 regularnych widzów.
Aha. No, zależy od dnia, ale te 250-300 to jest pewniak, nie?
Myślisz, że jakieś właśnie.
6:30.
Myślisz, że jakieś takie dobre praktyki można już zdiagnozować? Co zrobić, żeby skutecznie budować sobie widownię na Periscope'ie?
Sam Peryskop chyba nie gwarantuje umiejętność korzystania z Peryskopa, nie gwarantuje publiczności, więc musi być to coś innego. Zresztą to jest tylko narzędzie i tutaj nic odkrywczego nie powiem. Liczy się osobowość, to co masz do przekazania i chyba format.
Mhm.
Czyli tak sobie myślę, że wielominutowe, rozgadane audycje zdecydowanie raczej nie. Krótkie, szybkie formaty i to, co sam się zastanawiam i też wy jako Brief eksperymentujecie z tym, późniejsza republikacja treści, czyli potem tam Facebook, YouTube, odtwarzanie tego, nie? Bo z mojego punktu widzenia ciekawe audycje, które pominę niestety, bo przespałem Peryskopa porannego albo nie miałem połączenia, albo nie załapałem się, to chętnie obejrzę.
Tak.
No właśnie, ale czy ja tak naprawdę oglądam? Ten aspekt bycia na żywo gdzieś tam ucieka. To, że można sobie kliknąć serduszko, czy skomentować, jest kurz.
Znaczy, tam było sporo serduszek, widziałem, jak mówiłeś, tak.
Tak?
I nawet jakieś pozdrowienia były, to potem można będzie sobie odtworzyć, ale no, na przykład z perspektywy mojej, ja codziennie rano muszę umówić gościa, to Periscope jest takim wytrychem.
<laughs> Aha.
Bo jeżeli ja bym ci powiedział, słuchaj, nagrywamy poranną rozmowę, którą ja potem wrzucam na Facebooka, to byś, no dobra, to przyjdź tam na 10, 11.
Aha, okej. Tak.
I wtedy ta rozmowa trafiłaby do internetu już tam pewnie koło 13.
Aha. Tak.
A tak jak ja mam tego Periscope'a na żywo, to nie ma dyskusji. I mimo że ilość widzów to jest kilkadziesiąt osób versus te kilkaset czy kilka tysięcy na Facebooku czy YouTubie, ale jednak jest to z punktu widzenia właśnie umawiania gościa i takiego spinu wokół programu, to ten Periscope jest takim, ja to tak odkryłem, że to jest taki mój wytrych, że bez tego byłoby trudno, ale tak naprawdę to nagrywam program do późniejszego wykorzystania i to jest ten główny cel.
Aha. Aha. Okej. Okej. Aha. To jeszcze, znaczy ogromną zaletą Peryskopa jest to, że Peryskop dużo wybacza. My akurat tutaj sobie tu ustawiliśmy, świecą jakieś światła, o nawet chyba złe, bo mocno, mocno tam cieniujemy, ale to nawet gdybyśmy robili tego Peryskopa z łapy przy słabym oświetleniu, dzisiaj rano Paweł Tkaczyk robił Peryskopa z hotelu. Jakość była fatalna, w sensie oświetlenia, jakby to poza wszelkimi telewizyjnymi standardami i najfajniejsze w Peryskopie jest to, że to nie ma znaczenia. Znaczy Peryskop tutaj dużo wybacza, bo to jest, każdy kto ogląda Peryskopa wie, że to jest naturalne, bez przygotowania i takie ma być. Na YouTubie, gdybyśmy robili ten materiał, trzeba było zmontować, dopieścić kadry, zrobić to dobrze, nie? I tam Już YouTube wymaga większego nakładu pracy, już te YouTube'owe garażowe filmy kręcone łokciem już raczej się kończą. W Peryskopie jeszcze to przejdzie, nie?
Absolutnie tak, zgadzam się. Ja jak pierwsze nagrania BRIEFmorning wrzucałem na Facebooka i na YouTube'a prosto z Periscope'a, to pod każdym prawie był komentarz: zrób coś z dźwiękiem, dlaczego taki zły obraz.
Okej, tak.
Dlatego nagrywamy, jedna kamera jest periskopowa, a druga, znaczy jeden telefon jest periskopowy, a drugi telefon nagrywa transmisję. No właśnie, bo Facebook już tego nie przyjmie.
Mhm.
Maćku, czyli najlepiej robić ciekawe, krótkie treści, które będą przydatne nie dla odbiorców, przydatne dla odbiorców.
No tak, takie wiesz, takie krótkie, krótkie strzały. To, co wy robicie, Kuźniar, Paweł Tkaczyk, to właściwie z mojej branży takie teraz top 3 case'y do obserwowania. Jest ciekawie. Ja już czuję, że my z tą naszą rozmową już tutaj przeginamy, jeśli chodzi tak, nie?
Tak. <laughs>
O czas, ona powinna być bardziej, bardziej, bardziej krótka, <laughs> ale te strzały takie właśnie, to trochę wiesz, jak takie wyjście na papierosa czy na kawę, taka przerwa, nie?
Ale zbliżamy się już do końca.
Do przewinięcia, która pojawia się nagle w telefonie, wiesz, że ona potrwa krótko, 5-6 minut, a okej, obejrzę, będę współuczestniczył, jeszcze tam skomentuję. Jest fajne, dłuższe formaty niestety już nie. Ta regularność, codzienność no, jest bardzo wymagająca i angażująca, to na pewno. Nie wiem, czy jest tak bardzo potrzebna. Ja pewnie będę, znając swój styl produkcji, funkcjonowania, rozjazdów i tak dalej, raczej będę je robił z zaskoczenia, na spontanie, o różnych dziwnych, dziwnych porach. Taką przynajmniej mam, taki mam plan na Peryskopa na rok 2016.
To będziemy na pewno śledzić, obserwować. Mam nadzieję, że będziesz to robił często, bo też właśnie takich produkcji fajnych na Peryskopie jeszcze brakuje.
Aha.
I myślę, że na dzisiaj już żeśmy wyczerpali temat. Bardzo wszystkim...
Ile żeśmy przegadali? To długo, nie?
Właśnie nie wiem, czy masz gdzieś zegarek. Ło!
16 minut. Skandal. Peryskopa.
Skandal, uciekamy stąd, słuchajcie.
<laughs>
Bardzo dziękuję Ci, Maćku, że zgodziłeś się dzisiaj być gościem BRIEFmorning.
Dzięki serdeczne, dzięki za zaproszenie.
Wszystkim obserwującym i tym potem na Facebooku, YouTubie, którzy nas obejrzą, dziękuję. Jutro BRIEFmorning oczywiście wraca o 9 rano, jak zawsze. Dzisiaj gościem był Maciek Budzich, blog Mediafun. Bardzo dziękuję.
Miłego wtorku. Dzisiaj jest wtorek? Dzień wtorek.
Dzisiaj jest wtorek, tak.
Tak, miłego wtorku.
Cześć. Tak.
Jeszcze jest słaba opcja z tym wyłączaniem. Nie?
Tak.
To jest kurczę, jak jeszcze w łapie albo coś kręcę, zanim się albo coś tam machnę w złą stronę.
To jest niestety.
No trochę żeśmy przegadali, no.
<laughs> Ja już widziałem, wiesz, po tobie. <laughs> A to ja mam też problem, jak nagrywam, wiesz, takie na YouTube'a takie pogaduchy. Wczoraj też coś zrobiłem peryskopa, a kurczę, potem patrzę, ja pierdolę, 25 minut. Muszę sobie ustawić jakiś stoper albo zegar, który będzie mnie kontrolował.
Ja wczoraj starałem się nagrać krótką wypowiedź na